Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heroesów Piątych. Scenariusz Unia. Nie wiem, co powiedzieć dalej. No, kontynuujemy, no co mam tutaj powiedzieć. Tak, sytuacja wyglądała w ten sposób, że atakuje nasz oponent nasz atakuje, przepotężny, mianowicie Ichora. Nie wiem, jaki ma poziom. Armię ma o taką sobie, tak? Właściwie to gobliny, znaczy te gremliny tak właściwie tutaj najwięcej robią. No plus te gargulce, tak ich jest najwięcej, no i latają. Więc właściwie chowanie się za murami zamku niewiele nam da. Ale zawsze warto spróbować. Tutaj w zamku, sprawdziłem sobie, mamy rozbudowany w pełni zamek. To jest bardzo dobrą informacją, może odsunę trochę mikrofon. Mamy w pełni rozbudowany zamek, co jest dobrą informacją. Myślałem też, co zrobić z budowaniem do końca tygodnia, ponieważ możemy zbudować jeszcze 3 budynki. Mamy surowców dużo, więc generalnie możemy wybrać sobie dowolne 3 budynki. No i myślałem, że tak, mamy tutaj wampiry, mamy smoki, no i mamy kostuchy. Tylko że do kostuch potrzebne są 2 budynki. I tak właściwie nie tyle do kostuch, co do ponurych żniwiarzy, których możemy potem ulepszyć do upiornych żniwiarzy chyba i do lamasu ewentualnie. I tę jednostkę chciałbym sobie chętnie przetestować. Z drugiej strony można by było zbudować Namtaru. Natomiast tutaj chyba taki problem jest, że to kosztuje 20 rtęci. I żeby mieć Namtaru, musiałbym ulepszyć ten budynek jeszcze raz, co będzie kosztowało mnie znowu dużo rtęci. I ja chyba aż tyle na tak szybko mieć nie będę. Więc z tymi 3 budynkami, które zbuduję w tym tygodniu, będzie prawdopodobnie dworek wampirów, zbezczeszczona świątynia oraz opuszczony dom. I w sumie, zobaczcie, zmniejsza morale wojsk nieprzyjaciela o 2. Można by to zbudować teraz, że można się było tutaj bronić. I teraz tak, jest taki dylemat. Otóż Ornella potrzebuje 2 tur, żeby tutaj dobiec. Lukrecja już tutaj jest, ona ma jakąś tutaj armię, ale Lukrecja się przed tym nie wybroni. Ornella ma wyzwanie i ona się przed tym prawdopodobnie wybroni, ale no 2 dni coś zajmuje, tak? I Giovanni, mimo że jest w podziemiach, to jemu dojście do zamku, zobaczcie, też zajmie 2 tury. Widzicie? On zdąży tutaj podejść, no nie? Mam nadzieję, że mu wystarczy ruchu, ale no nie, no powinno tak, na pewno mu wystarczy. Tak na styk mu wystarczy tego ruchu, nie? Tylko że, no tak, Giovanni ma średni, więc prawdopodobnie typ po prostu zacznie uciekać, nie? Więc no i teraz kolejna sprawa. Giovanni jest zaraz przy posterunku wojskowym, który warto byłoby w tym tygodniu zdobyć. Z kolei Ornella mogłaby zdobyć posterunek przystani. No i teraz jest pytanie, czy bronimy się jednostkami nieumarłych i zdobywamy posterunek przystani, czy bronimy się jednostkami przystani i zdobywamy posterunek Nekropolis. No i to są dylematy, które trzeba podjąć. Wydaje mi się, co może być dziwne, że wrócimy się Giovannim, ponieważ mamy tutaj trochę armii do dobrania, plus jeszcze będzie nowy tydzień, będziemy mieć jeszcze więcej armii. I Giovannim bym sobie poczyścił takie tutaj staki, znaczy jak tu przyjdę, tak, to żeby sobie poczyścić, wiecie, to tutaj na przykład, żeby sobie poczyścić tutaj tą kopalnię, żeby zdobyć, może nawet pójdziemy gdzieś tutaj, zdobędziemy tą kopalnię, no zobaczymy. Generalnie poczyścić jakieś takie staki, o na przykład te tutaj, tak, których nie oczyściłem dotychczas. Natomiast Ornella, no i oczywiście przegonimy tego bohatera, tak? Natomiast Ornella zajęłaby się przejmowaniem posterunków. I teraz tak, czy Ornella do końca tego tygodnia podejdzie tutaj? 4 dni, czyli 2, 3, no nie, ona w tym tygodniu tutaj już nie zdąży, no niestety, trochę jej zabraknie.
Tutaj ruch skończy. Więc Ornella zajmie się zajmowaniem tego posterunku. No chyba damy radę, mamy 70 kuszników, więc chyba damy radę, nie? No prawie tam dobiegniesz. W ogóle wy macie logistykę? Tak, takie pytanie moje kontrolne, bo chyba nie, nie? Ja już nie pamiętam, jakie wy umiejętności mieliście. Magia mroku, magia światła, okej. Czyli teoretycznie może być pod chyba tego, pod tego rycerza, nie? Czy nie? Jak nam siądzie kiedyś. No gdzie jest ten rycerz tutaj? Upadły. Tak, no, znaczy to w każdym momencie. Jak tylko dostanę kontratak, okej, to kontratak warto będzie wziąć w takim razie. To warto o tym pamiętać. I tego upadłego rycerza możemy sobie zabrać. Natomiast Giovanni, 11 poziom już. Też ma to, no tak, <laughs> oczywiście wziąłem sobie Mass Slowa, no i Mass Slowa nie dostałem w zamku, nie? No ten Giovanni tak trochę gorzej wygląda, znaczy gorzej, no. Biorąc pod uwagę, że Ornella, ej właśnie, i Ornella na koniec, żebym <laughs> pamiętał, który to już jest tydzień. O panie, to już trzeci tydzień. Chyba ani razu nie skończyłem Ornellą tygodnia w zamku, nie? Prawdopodobnie tak. Ja to taki jestem. Śmieszek. No to tak. Czy możemy cokolwiek odebrać tutaj z zamku na przykład? Chociaż w sumie to złoto lepiej przeznaczyć chyba na jednostki Nekropolis, prawda? No tutaj z tymi jednostkami też bieda straszna jest, no ale wiecie. Jednak nie umarli to nasz główny zamek w tym zamku, więc <laughs> zamek w tym zamku, tak. W tym scenariuszu, więc wydaje mi się, że kurczę średni, no. Ale czekajcie, czy to tak nie działało, że... No właśnie, spróbuję wykorzystać ten sam manewr. No widzicie, straty są nawet całkiem akceptowalne. Spróbuję wykorzystać ten sam manewr, który wykorzystywałem kiedyś, czyli podzielimy sobie oczywiście więcej gwardzistów, bo to zawsze się przydaje. Zrobimy tak i zobaczymy, co się stanie. Tym bardziej, że jest jeden tylko stack. Łaska. Nadal nie ma dźwięków, tak, wiem, przepraszam, wybaczcie. Podsuniemy się nawet tutaj. I w co zaatakuje?
Kogo strzelać?
A? No widzicie, no właśnie. Ponieważ ta jednostka ma nieograniczony, znaczy kontratak dystansowy, więc wrodzy dystansowcy nie chcą atakować naszych kuszników. A? No właśnie. Oczywiście jakby nie mieli wyboru, pewnie by strzelali. Chociaż to też trzeba przetestować w sumie, bo może jakby mieli tylko kuszników, to może by w ogóle nie strzelali, ale nie, no chyba nie. Z sukubami to tak nie działa, więc dlaczego miałoby z tym? O, i teraz zobaczcie, możemy sobie policzyć. Chwila, kącik matematyczny. Zaczynamy tutaj taki ten. Czy lepiej będzie podejść w to miejsce, zebrać te dwa itemki i iść dalej? Czy lepiej będzie podejść w to miejsce i wtedy iść dalej? Bo zgaduję, że pójdziemy w ten sposób tak czy siak. No to tak, tutaj zużyjemy tak 100 punktów, 100, 250, tak w zaokrągleniu. I potem tutaj na jedno i drugie po 300, czyli to mamy już 550. No i potem idziemy dalej, nie? Więc to jest jakieś 550 punktów ruchu. Jak podejdę tutaj, no to mam, po tej mam już 300, tak? No bo jakby 150 i 150. Znaczy no 141 dokładnie, ale to wiecie, o co chodzi. Zaokrąglamy sobie do 150 po prostu, tak? Więc 150, 300, potem plus 200, czyli 500. No i potem tutaj teoretycznie, tylko że muszę iść jeszcze, tak? Czekajcie, 300, 400, 500, No i 600, żeby się wrócić tutaj, nie? Teoretycznie. I potem lecieć dalej. Więc lepiej będzie podejść tutaj, bo wtedy zużyjemy tylko 100, 150 i to będzie łącznie 250. Potem tutaj plus 300, czyli z 250 robi nam się 550. No i już jesteśmy w tym miejscu, tak? Czyli żeby skończyć, zebrać te dwa itemki i skończyć ruch w tym miejscu, lepiej będzie stanąć tutaj i zebrać te dwa itemy, aniżeli stanąć tutaj, zebrać te dwa itemy w ten sposób i wrócić się tutaj. O 50 punktów ruchu teoretycznie jesteśmy do przodu. A tak teoretycznie, chociaż potem trzeba jeszcze wziąć pod uwagę, że idę w tamtą stronę, ale zróbmy w ten sposób. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi mniej więcej. Tutaj złoto, bo się mało trafiło, plus 2, świetnie, i idziemy tam. To są, wiecie, to są takie triki, prawda, stosowane z Heroesów trzecich najbardziej. Tam się chyba to najbardziej przydaje. W ogóle w Heroesach siódmych, Jezus Maria, w Heroesach siódmych to nie ma znaczenia, nie? Dla mnie to jest taka abstrakcja po prostu. W Heroesach siódmych, nieważne czy idziecie po skosie, czy prosto, to i tak zużywam tyle samo punktów ruchu. To jest po prostu tak amatematyczne, że... Ech, tragedia. No ale wiecie, o co mi chodzi, nie? W sensie, że jak idziemy do przodu, tak po prostu o jedną kratkę, no to zużywamy 100 punktów ruchu, tak? A jak idziemy po skosie, no to 141, bo to jest pierwiastek z dwóch, tak? W sensie, no bo po kwadracie wiadomo i po skosie, no to wtedy to jest pierwiastek z dwóch, a pierwiastek z dwóch w przybliżeniu to jest 1,41, tak mniej więcej, nie? Więc 141, żeby tutaj liczyć, nie? Zawsze można na przykład liczyć jako ruch prosto na przykład 10, a po skosie 14. I też można, tak? No bo tam też 141, więc ta jedynka to tam nie jest tak istotne. Ale nawet ja sobie lubię to zaokrąglać właśnie do 150 albo do 15, tak? Bo to po prostu przy takich małych wartościach to nie zrobi żadnej różnicy, tak właściwie, czy będziemy liczyć 140 czy 150, albo 14 czy 15, to niewiele zmieni, tak? Wiadomo, że jakby chcieli liczyć ruch na przykład tutaj, dotąd, no to to zmieni dużo, nie? Ale tak, to wiecie. Tak to nie ma co. No więc tutaj, znaczy nawet nie wiem, czy to co zmieniło, bo pewnie i tak bym skończył ruch mniej więcej w tym miejscu. Pewnie jedną kratkę bliżej albo dalej, ale to tam wiecie. Ale zawsze warto sobie coś takiego wziąć pod uwagę, nie? I teraz tak, Giovanni miał się wracać, ale on się miał wracać centralnie do zamku, prawda? Bo, no właśnie, bo tego ruchu to mi tam ledwo starcza. Lucrecio. Ja bym nawet... Czekajcie, jak to było. Nie, no dobra, wejdziemy do zamku. Wejdziemy do zamku, no. I zbudujemy zbezczeszczoną świątynię? No, chyba tak. No te smoki fajnie by było, wiadomo, nie? Ale no... Może nie przesadzajmy jednak. Wykupmy sobie jednostki na wszelki wypadek, gdyby ten bot jednak zdążył tutaj podejść. W ten sposób. A sprawdźmy jeszcze, ile Lukrecja ma teraz zagrożenia. Wysoki, no to tak... No pewnie nie da rady, ale no... Na wszelki wypadek może akurat zdąży. I to tutaj chcemy zbudować? No w sumie to możemy sobie pozwolić chyba na klasztor, nie? Tak, mówiłem, że tak, więc pieniędzy na to nie mamy. Ale coś bym sobie zbudował. No chyba, że koszary na przykład.
Teoretycznie. Lepiej. Co ja mogę jedno i drugie, nie? I tak się wyrobię. Jeżeli chodzi o surowce. Bo o pieniądze to trochę gorzej. Ale wydaje mi się, że tak, możemy sobie ten klasztor dupnąć w ten sposób. I tych tutaj, no i fajnie. I jak sobie dupniemy jeszcze tych zbrojnych, to będzie git. Znaczy właściwie to strażniczki, bo to są strażniczki tutaj na tej modyfikacji, a niekoniecznie zbrojni. Dobra, w takim razie jedna tura jest gotowa. A ty parówczaku jeden, no zobacz. Jaki spryciarz. Teraz go nie dogonię pewnie, nie? No nie. Ale możemy i tak czy siak wejść do zamku. On za dużo ruchu nie ma, więc git. I teraz właśnie ponurzy żniwiarze czy wampiry? Teoretycznie wampiry, można by powiedzieć na pierwszy rzut gałką oczną, ale moi drodzy, tutaj Joker X moim zdaniem troszkę się rozpędził, ponieważ dał tym tutaj ponurym jeźdźcom Grozę Śmierci. Groza Śmierci to jest umiejętność tego czarnego smoka ulepszonego w oryginale. Czyli to, że wszystkie wrogie jednostki mają -1 do morali. No właśnie. I to jest giga, giga, giga mocne. Więc bierzemy tak, tak. Nie ma miejsca na lisze. O, niesamowite. Nie ma czy? A nie, są szkielety jeszcze do ulepszenia, dobra. Tak patrzę, tu nie widzę, że mi mikrofon zasłania. Uch, za duży jest. Dadzą 300, dobra. Teraz zostaniemy w tym zamku. No gdyby to były Heroesy trzecie, to mógłbym jeszcze jednostki poprzerzucać, żeby było więcej ruchu, ale no nie są. Więc zrobimy tak. Ornella zajmie nam to i ewentualnie weźmiemy go w kleszcze potem. Ornella też sobie raczej da radę z nim. Chociaż no nie wiem, ale no to niech będzie. Dobra, quick save na wszelki wypadek, gdybym zrobił coś źle. Golda nie mamy, ale tam komu jest gold potrzebny, prawda? Aha, bo ja chciałem ten kuźnię zbudować. A. To chyba nie zdobędę tego, nie? Nigdzie. No cóż. No cóż, o momencik. Okej, wszystko działa. No to tak, zrobimy w ten sposób, w ten sposób. Ja nawet nie wiem, czy nie potrzebuję nic więcej. W sensie nie ma po co tutaj chyba kryć jeszcze tych dodatkowo. No bo co oni zrobią? No nic. Nawet w gryfy za wiele tam nie zdziałają. Więc tak zostawmy. Okej. Łaska po prostu. Włócznia i tarcza, dokładnie. Okej. Teraz tak. Pięknie. No ty tutaj chyba... A ty masz jakiś wir? Nie, ty nie masz wiru żadnego, dobra. To git. Defend, defend. Wait. Bo to masz, o Boże, przestraszyłem się, że ma tą szarżę, która mu pozwala atakować dwie jednostki. Ale nie, całe szczęście nie. Dobra, pokonamy chyba tego Landknechta najpierw. Tak mi się wydaje, że będzie lepiej. Chociaż... Okej, git. Teraz tak. Tak. Aha, świetnie, że masz taką inicjatywę. No, co za paruwa wstrętna. Muszę to powtórzyć. No nie, no 7.
A dało się to lepiej zrobić? Tych kapłanów trzeba chyba szybciej wyeliminować. Tak mi się wydaje. No dobra, weźmy ten kontratak. W taki... Nie, dobra, zostawię te straty. Trudno, już jakby bez przesady, nie? To siedmiu kuszników tylko. Weźmy ten kontratak, bo on był potrzebny właśnie do tego upadłego rycerza, więc może się akurat uda. Mamy Landknechtów do rekrutacji. A powiedzcie mi, czy... Weź sobie odwiedź jeszcze te... O, plus 2 znowu, świetnie. Chyba że to zdobywamy jeszcze. Wiecie co, można by, ale i tak mam tych kryształów bardzo dużo. A tutaj jest ten nasz oponent szanowny, więc... Zareagujmy w jakiś sposób może. Reakcją moją będzie ucieczka, moi drodzy, tym razem. Nie no. No chyba, żeby sobie wymienić na przykład to na... Ile tam potrzebuję? Tyle, nie? Nie, nawet nie. 300? Nie. 350. No dawaj 350, a nie się będziesz... O, pyk. Coś poszło nie tak, dobra, nie, już nie kombinuję nic więcej w tej turze, bo widzę, że nie idzie mi ta kombinacja. <laughs> Kuźnia kosztuje 1000, a nie 500. Ups. Upsi. I to teraz Giovanni nie zdąży chyba, nie? No to Lipton trochę, dobra. I tu nie mamy wieżyczek. <laughs> No to tak. To średnio trochę. Ale jakbym... Drogie to. Dobra, wyszło co się da. Ornella, dobierz armię. Nie będziemy stać was w zamku tak czy siak, bo to nie ma sensu. I tak tu nie mam żadnych fortyfikacji, więc mogę ewentualnie Gildię Magów zbudować. Albo, o, domostwo! O kurczę, ej, no. Chociaż, bo ja wiem. Co mi da więcej? Kilka czarów? Czy ulepszeni gwardziści? Chyba ulepszeni gwardziści, co? Dawaj to. Tylko, że no tak, no ulepszeni, <laughs> tylko za co? <laughs> To jest 1200. Mhm. I żadnych pieniędzy w zasięgu. Nie ma to nic? Jakieś artefakty? Ej, może jakieś artefakty do sprzedania? Halo? W sumie... I tak nie mam tych czarów, więc... Dobra, jaka jest większa szansa, że dostanę coś o fajnego od lodu, czy od ognia? No, jest taka sama raczej. Nie, lodowaty sopel może być. Bo może być lodowaty sopel. No i tyle w sumie, nie? No tak, bo przecież ja się i tak nie nauczę trzeciego poziomu, więc ani krąg zimy, ani kula ognia, ani ściana ognia nie wchodzą w grę. Więc jedynym takim czarem jest lodowaty sopel. Więc pelerynę Feniksa mogę sprzedać, bo to i tak mi nic nie da. Ja, widzicie? Ma się ten mózg czasami. Rzadko co prawda, ale... I pretorianie chyba byli lepsi, nie? 7 HP, no statystyki takie same powiedzmy. Szybkość mają mniejszą. Aura odwagi, osłona tarczą, osłona tarczą, podatnik, uderzenie. On ma aurę odwagi jeszcze, weźmy go. Jest bardziej defensywny, ma mniej ruchu, ale ma aurę odwagi, więc może się akurat przyda. No mimo, że... Dlatego teraz tak, chciałbym być na koniec tury, znaczy inaczej, na początku następnej tury chciałbym być w zamku Ornellą. A jak tu podejdę, to już mi nie starczy ruchu, żeby się wrócić. Więc ja bym został w zamku.
Ja i tak się będę bronił przed zamkiem, no bo w zamku jest inny bohater, więc to bez znaczenia. Ale tutaj... Chyba że to coś tutaj jeszcze mamy. Coś tu mamy. Halo, halo, halo. Ostatni dzień tygodnia, więc zbudujmy sobie wampirki. Nie wyszkolimy ich już, ale to nieistotne. Bierzemy armię i lecimy tutaj. Tak, tutaj. Ornella siedzi w zamku, a Lukrecja przejmie mi ten budyneczek jeszcze. Bo tam jest rtęć chyba w ogóle, nie? No właśnie, rtęć mi zajął, a to paskuda, paskuda jedna, no. A mi jest rtęć potrzebna najbardziej właśnie, no. I co zrobisz teraz? Zaatakujesz mnie? Nie wiem, czy Ornella ma... <laughs> No, słuchaj, no prawie ci się udało, wiesz? Prawie ci się udało. No i teraz tak, kim walczymy? To jest dobre pytanie. Tydzień śmiertelnego spokoju. Teoretycznie można by było dobrać jednostek z przystani i zaatakować go przystanią. Z drugiej strony, no Giovanni też ma mocny ten, ale w sumie Giovanni ma wyższy level, więc w sumie to możemy Ornellą zaatakować, żeby się bardziej wylewelować. No a ta armia taka jest średnia raczej, a tam wszystkich rozstrzelamy po prostu. Dobra, to Ornellą zaatakujemy. Bo Ornella ma mniej expa, więc jej się może przydać to. Jakieś armie. Ja nawet nie wiem, czy te gryfy by nie zostawiłbym tutaj, wiecie? W sensie w zamku. Bo to tak trochę... I to na przykład. Bo to szkoda tracić w ogóle, nie? To się wolę sobie jedynki pretorianinów porozdzielać, aniżeli coś tu robić jeszcze. No bo te gryfy, one i tak nic nie zrobią, one zdechną po prostu. To są gryfy, no, nie oszukujmy się. Więc tak, ty tu podejdź. Już się przygotujemy pod atak. Ty, żebyś nie zapomniała, zdobądź to, zdobądź to. Siarka, świetnie, dobra. To jest akurat dobra informacja. Giovanni, no chyba że artefaktami się jeszcze powymieniacie. No zobaczcie, patrzcie. Myk. Jeszcze pyk. No tego nie potrzebujesz akurat. Umiejętności, ok. To można by jeszcze pokonać, to sobie pokonamy kimś. Ale jeszcze tutaj Kaspar jest w zamku. I on by mi przejął to. Chociaż w sumie to, czy to potrzebne było takie? No nie, w sumie nie. Można było to i tak przyzwać z tego, z... Ej, patrzcie, tam mogę mi tutaj nawet przywieźć. Ja nie wiedziałem, że Kaspar ma tyle ruchu. Tyle ruchu. On ma logistykę? Nie, no to jak on to zrobił? No dobra. I można było ich teraz ulepszyć, jeszcze zanieść. No dobra, to nieważne już. Zaatakujmy po prostu. Quick save, F5. Dziękuję bardzo. Atak. Coś mi tu wyskoczyło, dobra. O... Uciekł. No, powtórz to. Miałem te walki rozgrywać, nie? O kurczę, ale teren. Ale teren się trafił, dobra. Najbardziej mnie tak martwi utrata kapłanów. No bo jak on w kuszniku będzie strzelał, no to kusznicy mu będą oddawać, nie? Zrobimy w ten sposób jakoś, nie wiem, mniej więcej w ten sposób. Coś ten tekst jakoś tak o. No niech będzie. Okej. Dezorientacja. Jako Ech, boty. Jako losowy spell. Dało ci akurat dezorientację. Niespodzianka. Jeszcze mi to rzuciłeś. No dobrze. No dobrze, panie mądry. Łaska. Tu się ustaw. Tylko to nie ma sensu, nie? Teraz tak się ustawiać. Bo on będzie walił kolcami. A to jest Ichora, więc no właśnie. Ustaw się tak.
No zaraz się okaże, że to zrobię gorzej niż bot. Tak pewnie będzie. To tak mało. A, no dezorientacja. Nie, no tak się nie da walczyć w ogóle. To nie ma sensu. Nie, jeszcze raz. Jakby ja wszystko rozumiem, nie? Naprawdę jestem w stanie wiele znieść, nawet autowalkę, ale no nie będziemy tak robić, że on mi losowego spela zapodaje dezorientację na starcie, nie? No. 20 kuszników. A i wszyscy kapłani. No dobra. Ale 20 kuszników to jest mój limit. Nie mogę więcej stracić. Choćbyśmy mieli siedzieć nad tą walką 3 lata dzisiaj. To tak będzie właśnie. Porozstawiajmy się jakoś. Tak, żeby nie był w stanie trzech trafić za pomocą jednych kolcy. Tylko że bot jest sprytny, nie? Jak zrobi tak. Tak, tak. No dobra, teraz nie trafi trzech. Chyba że tak by jeszcze zrobić. O. No teraz trafi trzech, ale teraz nie. Nie, tu trafi trzech. To tak i tak. Tak? No chyba tak. Jak dobrze widzę, to nie trafi teraz trzech. Okej. To zrobił to samo. O, no widzicie. Już coś innego. No, oczywiście. Chyba, żeby się odsunąć nim. Dobra, może to trochę głupie, ale no spróbujmy tak zrobić. Chodzi o to po prostu, żeby on nie rzucał kamiennych kolców na dwóch moich strzelców. To jest cała magia. Teraz zrobimy tak, żeby on tutaj miał jakieś problemy. Natury moralnej. A, zaatakuj go. Znaczy, no fajnie by się było teraz kampić po prostu, nie? Ale no... No ale typ mi rzuca kamienne kolce i jestem... No jestem w szok co najmniej. Za jeden, o nie. O, za 11 ze szczęściem. Ile mamy szczęścia? 4, o. No tak, mamy tą premię chyba jeszcze z tej fontanny, nie? Szczęścia. Plus 2 do szczęścia, więc... Gites. No i zobaczcie, bez dezorientacji od razu lepiej. No, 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 widzicie? Da się, da się. Co prawda mało mu pozabijałem, więc mało expa jest za to, ale to mamy kolejną walkę zaraz, więc... Za darmo? Czy ja to bierę, panie? To co za zaklęcie jest? Rozkład. I w sumie oboje macie ten magię mroku, więc... Tak, dawaj to. Czemu nie możesz tego... A, bo... Nieważne. Czy jednak tutaj podszedłeś, dobra. No to... Nie wiem, no tak... Poogarniajmy niektóre rzeczy, no. Skoro tu jesteśmy, no to cały czas ogarniamy różne fajne sprawy. Ta kuźnia w końcu. Czego ja nie mam? A złota chyba, po prostu. Żeby budować te wszystkie drogie budynki. Ale tu jest złoto. Tu nie ma nic, ale tu możemy podejść. Mamy dwie magie, więc może akurat jakieś zaklęcie. O, kolejny bohater. Hawes tym razem. Kim na niego pójdziemy?
Co sądzicie? Też bym Ornellą poszedł. Aha, tu wyzwanie jest. Serio? Ta armia jest większa? Znaczy lepsza? No w sumie. No bo tutaj mamy głównie jednostki pierwszego, drugiego poziomu, nie? A tutaj mamy już żniwiarzy na przykład, nie? Dlatego bot to chyba tak interpretuje. Dobra. Giovanni. Wiecie co? Fajnie by to było powtórzyć, wiadomo, ale to jest jeden duch, który tak wróci z wiecznej niewoli, więc przerost formy nad treścią moim zdaniem, żeby to powtarzać. Tu możemy sobie zawalczyć jeszcze. O, to sobie powtórzymy chyba. O, tak, o, dwóch jeźdźców, Jezu. Nie, dobra. To jest nieakceptowalne absolutnie. Jeźdźców możemy schować, bo i tak walczymy na duchy, które morali nie mają, więc nie mamy się przed czym chronić. Jezus Maria. Lisze, które mają jedno pole tylko zajmują. No, brawo. Ktoś na to wpadł w końcu. Że to jest dobry pomysł. Tak, okej. One smutek mogą zapodawać, ale to nic tam nie robi. Aha. Zrób tak. Teraz pyk. I pyk. No i przyblokowani. No tylko traf, co? Dzięki. Ale teraz następny atak na pewno trafi. Wait. No tak, teraz na pewno trafię, tak? Więc wait. Wait. Ty wait, ty się odsuń o jedno. Dobrze zrobiłem? Dobrze. Nawalamy dalej. No możemy teraz negatywne szczęście siąść. Ale na pewno trafi. Za 17 tylko, no ale trafił. No. Dobrze. I teraz będzie na pewno miss. Więc mogę zaatakować, powiedzmy, żeby mi nic nie zdechło? Oj, chyba nie. Bo 3 zostaną, a nie. Nie no, 0 zostanie. No co ja mówię w ogóle? Nie no, nie, no dobra, 3 zostaną, bo niematerialność. Więc oddadzą mi minimalnie za 12. No ale maksymalnie za... O. Nie, ja obronę. Ej, to może? Dobra, dawaj. Wiesz, ta niewola. O, no. I teraz właśnie, były dwa mise, tak? Więc teraz czy trafimy? Czy jednak niekoniecznie? Przekonajmy się. Jak trafimy, to może jednak, no. Teraz jest pudło, to nie wiadomo. Nie wiem, kurczę, właśnie, jak są dwa duchy, no tak, jak są dwa oddziały, jakby, jeżeli po dwóch stronach bitwy są duchy, to ja potem się gubię. Bo ja nie wiem, czy one są liczone osobno, czy razem. Te wszystkie trafienia i uniki. Czy trzeba to liczyć razem? Czy osobno? Nie, nie mam pojęcia. Oświecenie, u. No nie, no bez przesady. Lepszy talent magiczny. Chociaż i tak za bardzo nie rzucam tych. Moc prędkości. No to jest słabe, kurczę, no. Miałem to, co jest najlepsze na całym tym, nie? W ogóle co on ma? On ma dwie magie, talent i atak, nie? Dwie magie, talent, atak. I to byłby piąty skill, to oświecenie. To już za późno trochę, nie, to bez sensu. Lepszy ten talent magiczny może być. Jak najbardziej. I zobaczymy to tutaj za zaklęcie. Tak, o. A ty pójdziesz... Co no? <laughs> Może na tych w końcu, co? Quick save. I zobaczmy, co tam jest. Jak tam są zabójcy, to nie idziemy tam.
O, są zombiaki, okej, to lepiej. O, i możemy właśnie tych wytracić teraz, zobaczcie. Schowamy sobie tych pretorianinów w jednym staku i potracimy sobie tych. Bo generalnie ja tych tancerzy wojny, ja i tak będę zmieniał potem w tych, w nieumarłych, nie? W nekropolii, w szkieletorni, tak naprawdę. Więc za bardzo mnie to nie boli. Liszy dużo, którzy mają obok śmierci. To się świetnie ustawiłem w takim razie. Doskonale, wyśmienicie się ustawiłem.
W kogo strzelać?
Wyśmienicie po prostu. To zaboli. A jednak nie. No dobra tam. Smutek. Ja mam łaskę, proszę cię. Szczęście, no nie no. <laughs> Szczęście jedynie minusowe mogło siąść. Więc bez przesady. Zablokujemy go? No nie, bo duchy tu będą. Ale nie, lisze są wcześniej. Dobra, to zablokujemy go, żeby nie mógł zaatakować. Ale może i tak rzucić jakieś zaklęcie. Duchy, duchy. Uchy, duchy, brum, brum. Dobra, też je zablokuj. W sumie. Ty tutaj. Ty tutaj. Zombiaki nieważne. Strzelamy cały czas. Mhm. A, weź tu podejdź. Zobaczymy, co się wydarzy. Mhm. Mhm. To było do przewidzenia wszystko. Tu się możemy ustawić. Ty tam, bo jesteś wabikiem tylko. Jesteś wabikiem, nic nie znaczysz, rozumiesz? Nic. Nie no. <laughs> Nie no, dobra. O, pudło, świetnie. No, traf teraz, traf. No cóż. Teraz przynajmniej mamy pewność, że trafią. W następnym ataku. Teraz tego musimy zablokować. Tylko że aha, tu są jeszcze ci. Świetnie. To trzeba było tutaj stanąć. I czemu oni... Czemu? No nie, no trzeba tu podszedłem nimi. No bo teraz ich stracę. No ilu? No nie, no halo, co to za inicjatywa jest? Jakieś w ogóle z... Nieważne. No, wincy pewnie, że tak. No już dobra. Już przegrana ta bitwa jest. Nie akceptuję wyników tej bitwy. Świetnie, dzięki. Przydałeś się. O, dobra, skusiła się na tych. No to chociaż coś. Trochę zaoszczędzę tych pretorianinów. No ale nie, no czemu? Jak to? No czemu nie ma taką ciulową inicjatywę? Z jakiej paki? 9 aż. To jest dużo. W miarę. W miarę możliwości. No niepotrzebnie podchodziłem nimi, no to racja, tak. Tak trochę for fun sobie podszedłem, a to widzicie. Niepotrzebne to było zupełnie. No to nauczka jest. Żeby tak nie lekceważyć oponentów. Mhm, świetnie. No i są bardzo defensywni, widzę. Bardzo. No cóż.
Happens. No dużo ich, no ale co? Co pocznę? Szczęście! U. Mistrz łask? Oczyszczenie, boska siła. Jakbym miał boską siłę, a ja mam przyspieszenie, tak? No to nie za bardzo. Bohater nieprzyjaciel? Nie, lepszy magia mroku. Może być. I co to było za zaklęcie? A, tu nie wiem, jakie to jest zaklęcie, no tak. Jaka to jest kopalnia? Jeden kryształ. No, <laughs> nie, dobra, nie było warto. No dobra. Niech będzie. Tutaj wracamy do domciu. Kaspar, w sumie też jest w domciu. Jakby nie spojrzeć na to. A my, moi drodzy, musimy kończyć odcinek. Dobra, zbudujemy sobie jeszcze ten magazyn zasobów, żeby sobie tej rtęci trochę napakować, bo nam jej będzie brakować. A tutaj co? No kryształów więcej nie potrzebujemy. Możemy tych zbrojnych w końcu zbudować. No i pewnie forcik będę budował do końca, nie? Mimo że nie mam jeszcze tych dwóch jednostek wysokopoziomowych, no to trzeba będzie to zrobić, no. A tutaj to nie wiem co. Tutaj nie wiem co. To dużo jednostek do szkolenia w ogóle. Z tego co widzę. Tych trzeba będzie jeszcze przerobić. No, jeszcze sporo do roboty, moi drodzy. Ten scenariusz trochę zajmie. Trzeba będzie się w końcu do tego oponenta naszego szanownego wybrać. A tymczasem trzeba ten odcinek zakończyć, bo widzę, że już jest sobie wystarczająco. Chyba. A sprawdzę jeszcze, tak dla pewności. A, bo to jest ten bohater, w ogóle ten Haves, zapomniałem o nim. Ale dobra. Ale jak dobierzemy armię, to będzie git chyba, co? No, o kurczę, anioły możemy zbudować. O panie. No kusi, kusi. Aniołki, landknechci tak właściwie. Ale no zanim on tu podejdzie, już jest średni. No to nie. Nie boimy się niczego. Nawet niech tu podchodzi. Więcej expa dla nas przynajmniej. No widzicie, no gdyby nie to, że mamy dwóch bohaterów do levelowania, to już miałbym dosyć wysoki poziom, prawda? A tak to widzicie, no lipa trochę. No i dobra, akurat tak się znowu wyrobiłem na styk, żeby było poniżej 30 minut, tak jak chcieliście. Proszę bardzo, ja życzenia wszystkie spełniam. A tymczasem Asza pożera wszystko. Trzymajcie się i na razie.